Cześć moi drodzy, witam Was wszystkich serdecznie w ten piękny letni dzień. Letni burzowy dzień, można powiedzieć, przynajmniej u mnie zbiera się na burzę. Dziś będzie taki troszkę krótszy filmik dotyczący tematu, który bardzo często przewija się na stronie Daisy von Pless. Dużo z Was zadaje pytania na ten temat. Jesteście ciekawi odnośnie tego miejsc, w których przebywała za życia swojego księżna Daisy. Więc dzisiaj troszeczkę, żeby rozwiać wątpliwości, bo też widzę, że w dyskusjach, które się pojawiają na stronie, pomiędzy Wami czasami jakiegoś rodzaju tam, nie chcę powiedzieć może kłótnie, ale takie spory wynikają dotyczące właśnie miejsc, w których księżna przebywała za życia, więc dzisiaj powiem kilka słów na ten temat. Jak wiemy, księżna urodziła się w Anglii, a konkretnie w zamku Ruthin w północnej Walii, gdzie spędziła pierwsze kilka swoich lat dzieciństwa. Później z powodów finansowych, gdyż tak jak wspominałam, rodzina Daisy nie należała do najbogatszych, zamek ten został wynajęty. To było takie rozwiązanie, którym ratowało się wielu mniej zamożniejszych arystokratów w chwilach właśnie kryzysowych. Więc zamek ten został wynajęty, a rodzina przeniosła się na kilka lat, dokładnie na sześć lat do Londynu, ponieważ mieli również londyński dom. Jak zresztą większość arystokratów, którzy zazwyczaj posiadali posiadłości wiejskie i domy londyńskie, które były używane w, tak, w czasie tak zwanego sezonu londyńskiego. Tak więc rodzina zamieszkała na kilka lat w Londynie, ponieważ wszystkie dzieci, zarówno Daisy, jak i Sheila, jak i George były jeszcze wtedy dość małe, nie bardzo były zachwycone przeprowadzką do Londynu, gdyż wiadomo, że dla dzieci mieszkanie na wsi wiąże się z większą ilością atrakcji, możliwości eksplorowania różnych ciekawych miejsc. Także dzieci czuły się przez ten Londyn ograniczone i były zadowolone, kiedy po tych sześciu latach pobytu w Londynie rodzina z powrotem przeprowadziła się na wieś, tym razem do Newlands, zamku, który znajdował się w hrabstwie Hampshire. I tam też już rodzina pozostała do czasu tego, kiedy Daisy wyszła za mąż. I teraz tak, kiedy Daisy wyszła za mąż, przeżyła niestety oprócz wszystkich innych rzeczy, do których musiała się dostosować, jedną z najtrudniejszych rzeczy, której właściwie nie przebolała przez całe swoje dorosłe życie, było to, że poprzez swoje małżeństwo została no niestety zmuszona do opuszczenia swojego kraju. Daisy, myślę, że mogę to śmiało powiedzieć, była ogromną patriotką. Kochała Anglię, kochała kraj, w którym się urodziła, wychowała i mieszkała przez pierwsze osiemnaście lat życia. I na pewno nie była zachwycona przyjazdem do Polski. Oczywiście ja mówię Polski, choć wtedy, jak wiadomo, był to zabór, wtedy było to uważane za Niemcy, natomiast ja będę jednak patriotką i będę używać terminu po prostu Polska. Musiał być to ogromny szok kulturowy, dlatego że mm, mentalność y, polska i angielska są zupełnie inne, że już nie wspomnę o mentalności niemieckiej, która Daisy bardzo raziła, ponieważ Niemcy, Anglicy są ludźmi bardziej wyrafinowanymi, o większym, o zdecydowanie większym zasobie kultury niż Niemcy. Więc pewne zachowania tutaj Daisy raziły, a wręcz szokowały. Jak wiemy, krótko po ślubie para zamieszkała na jakiś czas w zamku w Pszczynie z faterem, czyli z Hansem Heinrichem jedenastym, ojcem męża Daisy. I z tego, co też tutaj właśnie nawiążę do tych sporów, o, o sporów, o których przed chwilą wspomniałam, bardzo często widzę takie wymiany zdań pomiędzy fanami księżnej Daisy odnośnie tego, który zamek księżna wolała. Czy była to Pszczyna, czy był to Książ. Ja również długi czas, że tak powiem, miałam taki dylemat tutaj odnośnie tej kwestii, dlatego że ja osobiście akurat zdecydowanie preferuję zamek w Pszczynie, ale to głównie dlatego, że mam go, że tak powiem, po sąsiedzku, a poza tym wyposażenie i wnętrza zamku w Pszczynie no, o wiele bardziej do mnie przemawiają niż, niż pustota i praktycznie brak jakichkolwiek pamiątek zamku w Książu. Natomiast po przeanalizowaniu kilku książek, artykułów i wiedzy dostępnej, jaka jest na ten temat, jednak no niestety muszę przychylić się do tej opinii, że księżna zdecydowanie wolała zamek w Książu. A dlaczego? O tym za chwilę. Kiedy Daisy mieszkała w Pszczynie, um, uważała, że ponieważ Daisy była wychowywana w atmosferze dość swobodnej, mimo że pochodziła z rodziny arystokratycznej, wychowywała się w swobodnej atmosferze i cieszyła się dużą doz- dozą wolności. Także przejście tutaj nagle do zamku w Pszczynie, gdzie upudrowani lokaje z perukami pochylali się, żeby otworzyć jej drzwi, to było dla niej szokujące. Było takie słynne jej zdanie wypowiedziane przez nią, czy raczej napisane w, w jej pamiętnikach, które jest często cytowane.
że w Niemczech, oczywiście ja mówię o Polsce, Daisy wtedy używała terminu Niemcy, gdyż, gdyż dla niej był, ten kraj to były wówczas Niem-, Niemcy, w którym mieszkała. Więc Daisy napisała w swoich pamiętnikach, że w Niemczech nawet kwiaty muszą rosnąć według określonych reguł. Myślę, że tutaj to trafnie oddaje to, co Daisy uważała na temat właśnie atmosfery panującej w zamku. Nie czuła się tam swobodnie, mimo że miała bardzo dobre relacje ze swoim teściem, z faterem, ale czuła się skrępowana i na pewno nie podobało jej się, że musiała tam mieszkać. To dzięki Daisy w Pszczynie zaczęto wprowadzać udogodnienia typu łazienki, które można tam w tej chwili też oglądać jako, jako część właśnie, część do, do zwiedzania zamku. To Daisy nalegała, ponieważ uważała, że w sferze higienicznej są bardzo duże zaniedbania, więc to Daisy zawdzięczamy dzisiejsze łazienki i wszystkie tam wyposażenia sanitarne, które możemy teraz oglądać. Po jakimś czasie Hans Heinrich piętnasty, czyli mąż Daisy, otrzymał od swojego ojca zamek w Książu i para przeniosła się mieszkać tam. Myślę, że Daisy była bardziej zadowolona z tego obrotu rzeczy, dlatego że kiedy mieszkali w Pszczynie, to o wszystkim decydował fater. On, on był tam panem zamku, jeżeli można to tak określić. Natomiast po przeprowadzce do Książa już decydowała Daisy i Hans o pewnych rzeczach, więc na pewno z tego powodu Daisy czuła się dużo swobodniej niż wtedy, kiedy mieszkała w Pszczynie. Natomiast wiem też, ponieważ czytałam, że też nie było to do końca tak, że była zachwycona zamkiem w Książu. Uważała go za, za zbyt duży, za zbyt taki przytłaczający i ja szczerze mówiąc też tak myślę o zamku w Książu. Nie chciałabym tam mieszkać na pewno, gdybym <laughs> miała, to jest oczywiście takie czysto hipotetyczne rozważanie, ale gdyby ktoś dał mi do wyboru, czy chcę mieszkać w zamku w Pszczynie, czy w zamku w Książu, zdecydowanie wybrałabym zamek w Pszczynie, ponieważ wydaje mi się taki bardziej pełen ciepła i, i możliwości stworzenia tam jakiegoś domu. Natomiast Daisy miała tam dużo większą swobodę, również jeżeli chodzi o urządzanie wnętrz, także na pewno, na pewno pod tym względem czuła się tam lepiej, mogła wydawać przyjęcia, które jak wiemy bardzo lubiła wydawać, także pod tym względem na pewno była zadowolona. Z pewnością nie była szczęśliwa z po-, z powodu zmian, które już w dużo późniejszym czasie zaczął tam wprowadzać jej mąż, gdyż jak wiemy Hans Heinrich piętnasty porwał się na bardzo obszerną rozbudowę Książa, która naprawdę nie była potrzebna, gdyż zamek już i tak sam w sobie był ogromny i uważam, że nie było żadnej konieczności dodawania mu jeszcze większej ilości przestrzeni.
I zaczął to robić w okresie, kiedy, kiedy już sytuacja finansowa rodziny nie była taka dobra, jak wtedy, kiedy Hans brał ślub, kiedy po prostu brał ślub z Daisy. Więc to też było jednym z głównych powodów, które spowodowały, które, które, mm, które po prostu spowodowały kryzys finansowy później u Hochbergów taki, że, że dobra były później zajmowane już za czasów Hitlera. Wiem, że Daisy też w międzyczasie, znaczy generalnie Daisy i Hans bardzo dużo podróżowali. Więc jak wiemy, tam po drodze był Egipt, były Indie, były różne egzotyczne kraje. Nie było na pewno Stanów Zjednoczonych, bo Daisy bardzo bolała nad tym, że zawsze chciała zobaczyć Stany Zjednoczone, ale jakoś nigdy tak się nie złożyło. Dużo też przebywali oczywiście w Niemczech, bywali też na dworze cesarskim w Wiedniu, na tych słynnych balach u Franza Józefa. Także to wszystko, to wszystko gdzieś tam po drodze się wydarzało, ale to nie były stałe miejsca zamieszkania. Było, przebywali sporo na południu Francji. Mieli tam willę, teraz przepraszam, jeżeli zrobię jakiś błąd, ponieważ nie znam francuskiego, więc nie wiem, czy dobrze to wymówię. wymówię. Była willa Lan, Lanapoul. Tak jak mówię, nie, nie wiem, czy dobrze wymawiam, natomiast tak jak się pisze, to tak mniej więcej to tutaj się Wam staram powiedzieć. I w tej willi <clears throat> Daisy bardzo również dużo przebywała, zwłaszcza już w okolicach później rozwodu, który nastąpił w tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku. Później był kilkuletni okres, kiedy księżna zamieszkiwała w Monachium. Natomiast, jak wiemy, sytuacja na początku lat trzydziestych w Monachium przestała być zabawna, kiedy Hitler dochodził do władzy i kiedy zaczęły się tam już dziać pierwsze bardzo niepokojące rzeczy. Więc Daisy, widząc atmosferę, jaka była w Monachium, postanowiła wrócić z powrotem do Książa i zamieszkała w Książu. I dalsze, dalsze losy, że tak powiem, już znacie, bo to już opowiadałam Wam w jednym z pierwszych filmików o tej całej historii, kiedy, kiedy Hitler wkroczył do Książa, zajął Książ, Daisy została właściwie zmuszona do zamieszkania w oficynie przyzamkowej. Nie chciała mieszkać z hitlerowcami, nie dziwię się jej. Chciała wrócić do Pszczyny, lecz zostało to niestety zatrzymane przez, przez właśnie hitlerowców. Więc najstarszy syn, Hans Heinrich siedemnasty Hansel, Mm, pomógł tutaj matce i załatwił jej, ponieważ w czterdziestym pierwszym roku Daisy z książa musiała, książ musiała opuścić, było to dwa lata przed jej śmiercią, więc ostatnie dwa lata swojego życia spędziła w willi w Wałbrzychu, w willi przy ulicy Moniuszki, dzisiejszej ulicy Moniuszki. Willa, która niestety popada dzisiaj w ruinę. Tam były już różne, najróżniejsze plany dotyczące tej willi. Wiem, że ktoś ją swego czasu kupił, wyremontował dach i zdaje się na tym się skończyło. Były tam jakieś różne plany, między innymi stworzenia tam hotelu. Natomiast z tego co wiem, to nic konkretnego na ten moment z tego nie wyniknęło. Też często o tym rozmawiacie w komentarzach pod postami na stronie i często pytacie mnie, dlaczego nic nie jest w tej sprawie robione. A ja zawsze niezmiennie odpowiadam, że ja nie mam z tą sprawą nic wspólnego. Ja jestem tylko prostą osobą fizyczną, która prowadzi hobbystycznie stronę o księżnej Daisy. Gdybym miała możliwości finansowe, na pewno coś bym w tej sprawie zrobiła. Natomiast nie mam ich, dlatego tak na przyszłość po prostu mówię, że nie wińcie mnie za to, w jakim stanie znajduje się ta willa. Ja również powinnam, też, też uważam, że ona powinna być po prostu bardziej, ktoś powinien się bardziej postarać, żeby, żeby ten zabytek nie poszedł w zupełne zapomnienie. Natomiast sama nie jestem w stanie wiele w tej sprawie zrobić. No i tak jak wiemy, tutaj księżna skończyła swoje życie właśnie w owej willi. Także tutaj pokrótce Wam przedstawiłam dzisiaj e, historię miejsc życia księżnej Daisy. Mam nadzieję, że ten filmik się Wam spodobał, że też czegoś się dowiedzieliście, być może czego nie wiedzieliście wcześniej. I dziękuję Wam serdecznie za oglądanie, życzę miłej niedzieli i do zobaczenia następnym razem. Pa!